Chciałam kucnąć do ciebie.
Jak do mnie o, jak mi tu dupkę wypina.
Kurwa.
O, twerkuj, twerkuj.
Młotka jest zajebista. Chciałam kucnąć, to cię postrzeliła mnie.
Twerkuj, twerkuj dupką.
Twerkuję.
O jest.
Nie, musisz kucać i wstawać. No, no. <laughs>
Tak?
To ja bym ci chciała powiedzieć, że to jest oficjalnie nawet facebookowa moja żona.
No patrz.
Także kurwa, ja ci potwerkuję zaraz, nie? Kurwa,
Pokaż, pokaż,
Czekaj, damy.
kurwa, po pysku to się nauczysz.
twerkuj. Twerkuj.
Ja pierdolę. Teo, mogę mieć taką prośbę?
No.
Jak przyjadę do Katowic, to tak nie rób.
Jak to wygląda, nie wierzę.
Jak przyjedziesz do Katowic, obiecuję, że zgolę brodę.
Ania, twerkuj. Twerkuj na barze, Ania.
Dziękuję.
Odwróć się tyłem i twerkuj na barze.
Dajesz, dajesz, maleńka.
A ja nie...
Na kontrol.
Ania myśli twerka.
Jeszcze nam Kina na suficie została. Kina, ruszaj dupką.
To wygląda.
Jestem mistrzem twerkowania!
O Jezu, ale będzie wstęp.
No.
Witamy w kolejnym odcinku Warhammera. Ze mną jest dzisiaj podkręcona niezapominajka,
No cześć!
twerkująca na suficie Kina. Czekaj.
Siema, cześć!
<laughs> I marząca o plackach ziemniaczanych młocia. Jak ją znajdę.
Z sosem wiedeńskim.
<laughs> Mój nowy wymysł, sos wiedeński. To jaki ty chciałaś?
Ja chciałam wiedeński.
Ale myśmy węgierski chciały.
No.
Tak naprawdę.
A tu, czekaj, to mój był wileński w końcu.
Właśnie, placki po węgiersku.
Twój był wileński.
Tak,
Wileński, wiedeński i węgierski.
tak.
Wszystko w jednym.
<laughs>
Na jednym talerzu zmiksowane.
No.
A teraz komentarze piszą, jakie to są wileńskie i wiedeńskie.
Jezus Maria, z takim bełtem mi się skojarzyło. Dobra, laseczki, ja was zabieram na wieś.
Uhu.
Jej!
Ui. Będziemy zbierać ten jajka do sosu
Teo!
No co, Teo?
wiedeńskiego.
F2!
No przecież jeszcze mi się nie pokazało okienko. Co? No
Jak to?
Jak to?
tak to.
Ej, ja nie mogę tego skancelować, Teo, kurwa, proszę cię.
No ja wciskam F2, ale nie działa.
Ale ja mam pod F10 Teo ten! Zatrzymanie nagrywania!
A mnie to Gucio obchodzi, ja nie mam okienka.
Ej, laski, weźcie, kliknijcie, że jesteście niegotowe.
Dobrze.
A może któraś z was F10 nacisnąć?
<laughs> Pewnie.
No ja...
Ja mogę.
No ale to...
F10. Nie da się.
Ale w 10 nic nie daje.
A mnie nie wyskoczyło.
Kurwa mać.
Widzicie?
No i sfejlowałyśmy nawet w party.
Takie jesteście.
Ej, ale... No co za gówno, dlaczego nie mogę tego kliknąć tylko przyciskiem?
Babę z wozu koniom lżej. Dobra, idę sobie. Nie chcecie mnie, to nie.
A to weź wyjdź z party i wejdź jeszcze raz.
Ja pierniczę.
O, Teo została zbanowana z imprezy.
Bu.
<laughs>
Nie lubią mnie.
O matko.
To nie chcę się synchronizować po raz czwarty.
A co ty gadasz? Dzisiaj jest po prostu wszystko przeciwko nam, co do nagrywania.
No.
Bo jednak mieliśmy dzisiaj nie nagrywać.
Fail za failem.
Jedna głodna, druga zombie.
No bo to jest poniedziałek, no.
Wcześnie rano, a zamiast mnie obudzić, to czekały kurwa pół godziny na mnie, nie?
No i dobra, teraz mogę kliknąć.
No i najlepiej.
O!
No, nareszcie.
No!
Hurra!
Uff.
Jesus.
Ja pierdzielę.
Wszystko będzie dobrze.
Prepare yourself.
Wszystko będzie dobrze.
Yourself.
Jeszcze wygramy i odblokujemy dodatkową mapę.
O ile jest. O.
O ile jest.
Tak. A jak nie jest to, to jest ostatni odcinek z Vermintide'a.
Tak. <laughs>
Jak przejdziemy tą mapę i wygramy ją, a wygramy na pewno, to zobaczymy na mapę i zobaczymy, czy kończymy. <gasps> Ale widzicie, jakie mamy śliczne konie eteryczne?
Nie, ja widziałam tylko zwłoki na
Aha.
Mamy śliczne trupki dzieci na dachu.
dachu. <laughs> To właśnie.
Mniam!
Om nom nom nom. Trochę już takie za stare na grilla, ale na upartego to tam.
Nom, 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 nom. Myślałam, że za stare do czegoś innego.
Nie wiem, nie preferuję.
Strasznie. O, dziurka! Patrz, jaka dziurka.
Uuu, coś tu trzeba zbierać.
No.
A nie, naprawdę.
Dobra, idziemy na lewo.
Ja poszłam tutaj do dzieci martwych.
I ja poszłam w dziurkę, bo mnie młotka zachęciła.
O, jakie ładnie obgryzione, nawet flaczki widać.
Ale to nie są dzieci chyba.
Popatrz, Aniu. No nie są, to są po prostu, są ukrojeni, więc wyglądają, jakby byli malutcy.
Coś do mnie leci i sapie, nie?
A nie, to czekaj.
Aha, bo ty jesteś sama.
No.
To ja proponuję iść Kinie pomóc, o tędy na przykład.
Przecież już to jest koło mnie.
Ja nie wiem, ale spadłam.
O, patrzcie,
Wow.
No.
hodują szczury zupełnie jak ja. A, uciekły im.
Tylko u nich szczury mam czyściej niż u ciebie.
Jakie śliczne koniki.
Dziękuję, Ania.
Ej, przecież moje szczury mają super czysto.
Wiem, kochanie. Specjalnie ci wrzucam.
Ja sobie... Możesz mi pocisnąć na różne sposoby, możesz mnie nazywać chorobą weneryczną.
<laughs>
Ała, ciągnie mnie!
Ale nigdy, przenigdy nie mów, że nie dbam o moje szczury, bo ja je kocham i hoduję na mięso.
Nie no, ty dbasz, ty dbasz.
No, znowu! Ratunku!
Ojej.
Ratunku.
Mam puszko. O, dzień dobry.
O, dziękuję.
Ale impreza.
O, łyse szczury. Kurwa, ty jak ten, jak mu było?
Jednorożec, Menel.
Tak.
O kurde.
Ty, naprawdę wyglądają jak Menel.
Tak.
No.
Tutaj, jeżeli montuję i mi się chce, to wkleję wam zdjęcie Menela i kawałka mojego cycka, bo akurat mam takie zdjęcie, gdzie mi ten Menel na cycku siedzi.
<laughs> Ojej.
No. Ma.
Oczywiście mówimy o szczurze.
Jezu, muszę się uleczyć. Ja już umieram.
A to myślisz, że pozwoliłam jakiemuś menelowi siedzieć na cycku mojej żony, naprawdę?
Nie, ja po prostu wiedziałam, że to jest takie oczywiste.
Gdzie mnie tu macasz od tyłu, jak worek niosę?
Tu są medipaki.
Gincie, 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 gincie.
Gdzie są medipaki?
Mój worek.
O.
Oznaczyłam.
Dziękuję.
Czy ty...
Też mam worek.
Ojej, czy ty... Aha, dobra, właśnie ja tu <laughs> wlazłam po worek, ale spoko.
Zastanawiam się, czy te konie mi się nie doczytały, czy są takie eteryczne takie właśnie.
Pierwsza. One są takie eteryczne.
Nie wiem, ale chyba muszę zacząć cię bronić.
Rzuciłam worek.
Ania, za tobą.
Spoko, już biegnę z kolejnym.
Ojej, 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 ojej. Nic tu się nie dzieje.
To nie, te konie są takie eteryczne.
Już biegniemy.
Nic tu się nie dzieje. Wcale nie mam kłopotów.
A to dobrze, że się nic nie dzieje, nie no, spoko.
A faktycznie te konie są jakieś takie dziwne. A dopiero teraz zauważyłam.
Tak, dałam się pociąć jak mizeria. Jeszcze gdzieś tu gunner jest.
Która tu drzwi zamknęła?
Nie!
Biło, biło.
Ała! O nie!
Olo! Ej, to jest tak?
O panie kochany, co tu się dzieje? Gin, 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 gin.
O!
Dobra.
Nie!
A se poleciałam.
Boże! Zostawcie mnie!
Jeszcze gunner.
Skaczący wielki szczur.
Ania go soluje, nie?
<laughs>
Ej, przepraszam cię bardzo, cały czas w niego napieprzam.
Battle Mag. Właśnie widzę, że troszkę jakiś rozwierz wygląda. O, a ja się wczuła.
Tak! Ała!
No, ile on jeszcze wytrzyma?
No właśnie, weź się... Kurde!
Już!
No,
Dobra.
Użył! O nie, fala.
nareszcie.
Dobra, może są tu gdzieś jakieś leczenia.
Jezu, ja
Tutaj jest...
Ktoś tu do mnie
umieram.
Aha, tu jest skrzynia, ale to jest amunicja.
albo strzela.
No właśnie wzięłam idiotka ze mnie, przepraszam.
Gdzieś jest gunner.
Już.
No, jest tam.
Aż spudłowałam Francoka.
Nie mam amunicji, żeby w niego nawalać.
Już.
Dobra, leży. Jeszcze gdzieś jeden jest gnój.
No.
Tam na górze.
Ano.
Pięty.
Okej.
O Jesus.
No dobra, no to idziemy po woreczki. Tak dla odmiany proponuję tu.
Może się tak posklejajmy.
No.
No, wy się posklejałyście.
Da się tędy przejść.
Idziesz, Kinuś?
Most, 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 most.
Ja wczoraj grałam cały dzień w Mass Effecta i kurde, nie mogę się przyzwyczaić. <laughs> Bo jest inne sterowanie.
A ja chcę powiedzieć, że ja się przesiadałam z Asasyna na Tomb Raidera, nie?
O kurde, nie.
Ała!
Teo, uratuję cię!
Właśnie czekaj, staram się.
No i spudłowałam, bo się schylił gnój.
Giń!
Dziękuję.
Ach.
I cały czas próbuję przeładowywać tą broń, nie?
<laughs>
Ja po prostu nie mam pytań.
<laughs>
Apteczka tutaj.
Ja chcę, gdzie?
Przynajmniej nie podchodzisz do kogoś od tyłu, po czym strzelasz mu w łeb, nie?
<laughs>
Dobra, biorę.
O, na farmę świnek idziemy. Jeszcze jedna apteczka, jakby ktoś chciał.
Dobra, ja na razie mam.
Bierz młotka.
Dobra, jest apteczka, najwyżej będę kogoś sklejać.
No. Tutaj są dwa worki na górze.
Ale mnie francoki oblazły.
No ja tu czyszczę teren, ale
Biegnoje.
Ciekawe, czy jak spadnę, to...
Ale niepotrzebnie brałaś. Trzeba było falę odeprzeć.
damy radę.
A Ania niesie dzielnie.
Au, pomożecie mi?
Już, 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 już.
<laughs> Nie, to mamy cię w dupie.
<laughs>
No kurde! Jak ja mam? No.
Teo odpoczywa na woreczku.
No właśnie, ona siedzi na worku i nie mogę kliknąć.
<laughs> Ona siedzi na worku.
Niesiecie?
Ja niosę.
Niesiecie. Dobra, to ja z kiną poniosę ten drugi.
Tak. No, ja tu się postaram bronić, ale tutaj leci... O, duży.
Dobra, Gunner gdzieś ma. O,
No. Biegnij, młotka, biegnij.
fucking. Biegnij, Kina! Biegnij, za tobą jest duży, biegnij! Aha, bo ty nie możesz biec. A, Gunner gdzieś, Gunner!
Nie. To nie mam za ciężką dupę, nie mogę biec.
To worek, nie twoja dupa. Tak dla odmiany chociaż raz.
<laughs>
Okej.
Dużo tych worków jeszcze.
Jeszcze jeden.
A Francoków się nie da parować, nie wierzę.
No. I jeszcze, tak, teraz jeszcze jeden.
Ach,
Nie, dwa jeszcze.
Dwa jeszcze, nie?
ajuto! Ajuto!
Ratunku!
Już.
Dobra, jeden poszedł.
Ała! Zostaję po dupie.
Gdzie ten gunner?
Gdzie ten Gunner? Tam gdzieś jest, cholernik.
Gdzie mnie odpychasz?
Tutaj jest, oznaczyłam go!
Osaczyłam.
Bo ja nie mam amunicji, ja nie mogę go zastrzelić.
Dobra, poszedł.
Kurde, nie...
Ślicznie, Ania.
Assassin! Assassin na mnie!
Tak, jeszcze ten gnój. A!
Już go idę, już go biorę.
Dziewczynki, musicie mnie podnieść.
Już.
Dobra.
Dziękuję.
Ja się bronię z wozu, dupą do wozu i wiecie. Dobra, muszę się skleić.
Tak, żona leży, umiera, a młotka dupą do wozu i pozamiatane, nie?
Assassin!
Assassin! A, gnój! Żyj! Żryj! Żryj! <laughs>
Nie wiem, czy go zabiłaś?
Mi się dzisiaj słowo gnój uwiesiło. Dobra.
Dobra, czas na kolejne dwa worki.
No.
No.
Ale gdzie one są?
A, znowu pak. Musimy tam przez farmę chyba na lewo.
Przydałaby się apteczka jakaś.
A może pływamy? Ej, chodzę po wodzie jak Jezus.
Po palach, Kina, po palach.
No faktycznie.
To jeszcze nam rozmnóż tą mąkę, co żeśmy przyniosły i będziemy w domu.
<laughs>
Sorry, jeden skill, kurwa, dziennie, nie?
Jeden cud chyba.
No.
Koń mnie cała zgraja.
Apteczka jakby co.
O, to ja chętnie, bo ja jestem na srebrno.
Zaznaczyłam.
To czekaj, to ja podniosę tą apteczkę i ci...
Czekaj, bo...
O kurde, nie podniosę, bo mnie gonią. A, pomocy!
A tu co? O, tu też są apteczki.
O!
Pomocy! <laughs> Gonią mnie! Halabardziści wściekli.
<laughs>
Please, pomóżcie mojej żonie, a ja się posklejam.
Trzeba ich od tyłu poza... A nie, dobra. Ania ich spaliła.
Dobra, worek biorę.
Wiesz, ja wezmę drugi.
A tędy nie będzie na skróty?
Przez wodę.
No.
No.
Nie wiem, czy nawet dupy się nie zapadną.
Tu pewnie też są apteczki.
Czy będziemy mogły Jezusować.
Możemy Jezusować.
Ania, dajesz radę?
Ojej.
No.
No, jakoś.
Dobra. To czekaj, to ty biegnij. O kurde.
<laughs> Dobra.
Lecimy.
Ja już jestem
Śmierdziel.
O, morda.
przy tym, przy wozie prawie.
Tędy chodź.
Chodźcie do nas, chodźcie do nas.
Idziemy. Śmierdziel, zaraz go wezmę i zleję.
No i wskoczył na górę.
Ania, biegnij, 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 biegnij. Kurde, mam haluny przez niego.
Już do wozu, bo to będzie koniec. Tak myślę.
A, nie.
No.
Nie chcę umierać. Nie tak młodo.
Ja też nie chcę umierać. Kurde, przez gaz.
Kotek, dawaj!
Przez gaz mam haluny. Aniu, idziesz?
Już!
I ja jestem w
Chodź!
Już chodź!
środku!
A ja się oglądam za nią i czekam, nie?
Wiktorius!
Tada! 13 minut.
Jej, taka krótka mapa.
Pięknie. Nie znalazłyśmy żadnego grima, żadnej książki, ale to nic.
Oj tam, oj tam.
Bo w sumie to dzisiaj przelecieliśmy strasznie.
Ja tam nie wiem, czy tak strasznie było. Z nami zawsze jest dobrze.
<laughs>
No.
Znaczy nie no, pod tym względem tak.
Zwłaszcza jak przylatujemy.
Pięknie.
O, biała kusza, zawsze o takiej marzyłam.
Ja jakaś siekierka chyba.
Biała kusza, może się to przyda.
Ja dostałam młotek znowu.
Jej!
O kurwa mać.
<laughs>
<laughs>
Siekierka z tym.
Ale starczą.
<laughs> Z shieldem.
Returnujemy do Ina.
Tak jest.
Ewentualnie.
Także cóż, może się okazać, że to ostatni odcinek, więc się żegnajcie mentalnie z serią.
<laughs> Ale jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, jeszcze jest
No.
To napięcie, to napięcie.
nadzieja. Teraz wszyscy...
To ja nic nie mam napięcie.
Nie masz napięcie?
O co ci chodzi?
Haluksa.
Napięcie?
Napięcie, kino napięcie haluksy.
Okej.
I chwila prawdy.
Ej, to czekajcie. Teoretycznie można.
A co? Co to jest? Aha, to jest ta dodatkowa.
Nie, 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 nie reduj, nie reduj.
Nie, nie, czemu nie redujemy?
No, a nagrywamy dwie mapki na jednym odcinku?
No raczej nie, no to się będziemy żegnać.
No właśnie.
<laughs>
Okej. <laughs>
No to Teo, czyń honory.
No to cóż, to dziękujemy za obejrzenie odcinka. Była ze mną Kina.
Byłam, cześć.
Była ze mną Młocia.
Byłam, cześć.
I niezapominajka.
Byłam, pa pa.
I byłam sobie ja. Pa, pa!
Była, cześć.
Pa!
<laughs>
Pa!